Raport z Kijowa.
dwieście siedemdziesiąty drugi dzień rosyjskiej inwazji na Ukrainę w dziewiątym roku wojny. Wita się z Państwem Paweł Bobołowicz, audycję realizuje Asia Reiner. Zgromadzenie Parlamentarne NATO uznało Rosję za państwo terrorystyczne i wezwało do powołania specjalnego Międzynarodowego Trybunału do spraw rosyjskiej agresji. Poinformował o tym szef stałej delegacji Ukrainy przy Zgromadzeniu Parlamentarnym NATO Jehor Czerniew, a także Ukraińska Prawda. Uchwała została podjęta na dorocznym zgromadzeniu w Madrycie. Tekst rezolucji nie jest jeszcze dostępny. Izrael przekaże Ukrainie wysokoprecyzyjne pociski balistyczne, jeśli Iran zacznie dostarczać Rosji rakiety swojej produkcji. O tym poinformował szef Rady Bezpieczeństwa Narodowego Izraela Eyal Hulata, donosi izraelska państwowa telewizja Kan. Powołując się na źródła w kręgach dyplomatycznych, telewizja Kan poinformowała również, że Ministerstwo Spraw Zagranicznych Izraela wyraziło protest wobec Rosji w sprawie dostaw irańskich dronów. Eksperci Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej ocenili rozmiar zniszczeń spowodowanych intensywnym ostrzałem zaporowskiej elektrowni jądrowej. Pomimo dotkliwości ostrzału, kluczowe wyposażenie pozostało nienaruszone i nie ma bezpośrednich obaw związanych z bezpieczeństwem jądrowym. Przerwy w dostawie prądu na Ukrainie mogą potrwać do wiosny, powiedział Sergiej Kowalenko, szef ukraińskiej firmy energetycznej Jasno. Zaznaczył, że lepiej by Ukraińcy byli przygotowani na sytuacje, w których przez długi czas nie będzie prądu. Służba Bezpieczeństwa Ukrainy prowadzi działania kontrwywiadowcze w Ławrze Kijowsko-Peczerskiej. Według Służby Bezpieczeństwa Ukrainy sprawdzane są informacje dotyczące wykorzystania pomieszczeń do ukrywania grup dywersyjnych i przechowywania broni. Łączymy się z Kijowem, gdzie jest Dmytro Antoniuk. Dzień dobry, Dmytrze.
Dzień dobry, Pawle, dzień dobry Państwu.
Dmytrze, ta informacja, dzisiejsza informacja dotycząca wejścia funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa Ukrainy do Ławry Kijowsko-Peczerskiej właściwie chyba nie budzi zdziwienia. Budzi zdziwienie jedynie fakt, że tak późno do tego doszło.
Dokładnie tak, bo w, była informacja jeszcze, że na początku tej aktywnej fazy wojny z Rosją, jeszcze w lutym albo na początku marca, już i S B, i Służba Bezpieczeństwa Ukrainy, i Policja, Nacjonalna Policja, Narodowa Policja Ukrainy już byli gotowi, nawet sta, stali przed Ławrą, żeby z takimi w, w, no, poszukiwaniami, z, tak, z, z takim śledztwem tam wejść i zobaczyć, czy naprawdę w, rosyjska cerkwa, cerkiew nie przechowuje na przykład dywersantów albo broni na terenie Ławry Peczerskiej, ale niestety w ostatniej chwili oni byli odwalani i nie pozwolono im było wejść na teren Ławry Peczerskiej. Natomiast teraz to stało się z, akurat za dziewięć prawie miesięcy po, po ataku, ataku Rosji na Ukrainę. Na Ukrainę. Też trzeba przypominać o tym, że jeszcze w marcu podobno przewodniczący Rady Najwyższej Ukrainy Ruslan, Ruslan Stefanczuk powiedział o tym, że Ukraińska prawosławna cerkiew moskiewskiego patriarchatu nie będzie na razie zabroniona w, w prawnie w, na terenie Ukrainy. I, i śledztwo, wiarygodnie, wiarygodne śledztwo w, w, w tym temacie będzie przeprowadzone już po zwycięstwu w tej wojnie. I uważam to za wielki błąd, bo to są po prostu moim zdaniem i zdaniem wielu Ukraińców, to, to są wrogowie i oni siedzą w centrum, w samym sercu Ukrainy i w jej, w naszych zabytkach, w naszych historycznych zabytkach, w, w Ławrze Pieczierskiej i w Ławrze i w Ławrze w Poczajowskiej.
No, no właśnie, właśnie, Dmytrze, powiedzmy, co to jest.
To, to, to są po prostu, po prostu zabytki pierwszej, no, pierwszej półki. To jest na, naj, naj, najwyższe zabytki, które mamy w, w, co do cerkwi i co do w ogóle architektury. I, i tam wyobraźcie sobie Państwo, że mogą naprawdę kryć się, i myślę, że tak jest, kryć się dywersanci rosyjscy i być jakieś tam zmagazynowane jakieś kałasznikowe i jeszcze być może coś gorszego. gorszego.
Może powiedzmy też Państwu, bo oczywiście znaczenie historyczne Ławry jest być może znane, ale nie wszyscy z Państwa byli, nie wszyscy z naszych słuchaczy byli w Kijowie. Dmytrze, opowiedz, jak wygląda ten teren, dlaczego to może być miejsce nie tylko takiej duchowej, duchowego wpływania przez ruski mir, ale też fizycznej obecności grup dywersyjnych. Jak to jest możliwe? Być może niektórzy z Państwa wyobrażają sobie, że Ławra to jest pojedynczy kościół, ale w rzeczywistości wygląda to trochę inaczej.
Ławra to jest w ogóle, my nazywamy Ławrą takim naszym prawosławnym Watykanem albo prawosławną Częstochową, bo Ławra jest olbrzymia i to jest miasto w mieście, to jest no, no, no cały teren po prostu niesamowity, te, też otoczony fortyfikacjami jeszcze z siedemnastego i poprzednich wieków, także to może być naprawdę ośrodek no, prorosyjski i gdzie mogą kryć się te dywersanci. A co jeszcze ważniejsze, to jest to, że Ławra znajduje się w pobliżu od, od dzielnicy urzędowej, od Rady Najwyższej, od siedziby prezydenta, od Banku Narodowego, od Gabinetu Ministrów i to jest bardzo niebezpiecznie po prostu. I to, że, to, to, że te, tylko dopiero teraz weszło tam S B U, pokazuje, że w, w urządzie Ukrainy jest po prostu lobby tego kościoła w Ukrainie niestety.
To lobby, wpływy patriarchatu moskiewskiego było można obserwować przez ostatnie lata. Stworzenie nowej cerkwi, czy właściwie nie stworzenie nowej cerkwi, ale odnowienie cerkwi ukraińskiej pod zwierzchnictwem Epifaniusza wcale nie przechodzi tak łatwo i wcale nie jest takim przez wszystkich przyjmowane w świecie polityki jako stworzenie ukraińskiej cerkwi i możliwość oderwania się od patriarchatu moskiewskiego. Między innymi właśnie widać to w tym przekazywaniu majątku na całej Ukrainie.
Tak jest. Na razie, na ile mi wiadomo, no prawie całkowicie już wolne od tego moskiewskiego patriarchatu są tylko dwa albo trzy obwody w Ukrainie. To jest lwowski, Iwano-Frankowski i Tarnopolski chyba obwody. Chociaż też nie, a nie, przepraszam, Tarnopolski nie jest, bo tam znajduje się Ławra Poczajowska. I Ławra Poczajowska nadal jest pod kontrolą moskiewskiego patriarchatu, czyli rosyjskiej cerkwi po prostu w Ukrainie, co jest niewyobrażalne w państwie, które walczy akurat z Rosją. I nie tylko gdzieś na wschodzie albo na południu jeszcze ta cerkiew ma bardzo potężne w, i, i lobby, i w ogóle pozycji. A i wyobraźcie sobie Państwo, że też na Wołyniu albo na Podolu jeszcze ta cerkiew jest bardzo mocno, stoi po prostu bardzo mocnie na, na, na nogach. I, i to jest, nie, nie, nie mieści się mi w głowie po prostu, bo do tej cerkwi też uczęszczają, chodzą ludzie na przykład, u których ich synowie, ich ojcowie walczą na froncie. I, i oni wciąż chodzą do tej cerkwi, bo oni jest, są przekonani, że tylko w tej cerkwi jest tak zwana blagodaci, tylko ta cerkiew jest, cerkiew jest legitymna w prawosławiu.
A dodajmy do tego, że niedawno Służba Bezpieczeństwa, o czym informowaliśmy u nas na antenie, wszczęła śledztwo w sprawie informacji o tym, że w Ławrze Kijowsko-Peczerskiej odbywały się modlitwy za Rosję. Takie filmy były dostępne też w sieciach społecznościowych. Można było usłyszeć wprost, że modli się tam w tej sytuacji, w sytuacji wojny za Rosję.
Nic dziwnego, to, no to po prostu naprawdę to jest o, gniazdo os i, w, i to gniazdo musi być po prostu z, zniszczone raz i na zawsze. Można sobie oczywiście, Konstytucja Ukrainy mówi o tym, że każdy jest absolutnie swobodny i wolny Wierzyć jak on chce. Można sobie wierzyć jak chce, ale nie w rosyjskiej, przepraszam, cerkwi w Ukrainie, w, w kraju, który walczy z Rosją.
Wielokrotnie ukraińskie służby pokazywały te związki Patriarchatu Moskiewskiego na Ukrainie z Moskwą. No może warto dodać, że z Patriarchatem Moskiewskim, czy wprost z Cerkwią Moskiewską niestety i pod jej wpływem bardzo często widać, że pozostaje również polski Kościół prawosławny i wiele działań, które podejmuje, mogą budzić no co najmniej, co najmniej wątpliwości. Dmytro Antoniuk w Kijowie. Tradycyjne pytanie, jak sytuacja dzisiaj u ciebie w domu?
Dzisiaj sytuacja jest lepsza. Dzisiaj ostatnia też informacja o tym mówi o sytuacji w energetyce ukraińskiej. Mówi o tym, że zaplanowane są tylko po, zaplanowane odłączenie prądów w całej Ukrainie. A także nie ma tych awaryjnych albo, awaryjnych albo ek, ekstrennych tych w, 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 wyłączeń prądu. Także było też wciąż.
Nadzwyczajny.
Tak, nadzwyczajnych wczoraj była informacja o tym, że w moim mieszkaniu ma nie być prądu od godziny dziewiątej rano, no ale już godzina dziewiąta minęła dawno, a prąd jeszcze jest. Także za, <laughs> zapukam po drewnianym stole i mam nadzieję, że nasze energetyki dają z tym wszystkim radę.
I my też mamy taką nadzieję. Dmytro Antoniuk z Kijowa. Nie ma dzisiaj Artura Żaka. Artur Żak niestety ma mniej szczęścia, Dmytrze, niż ty i w tym mieście, w tej części Lwowa, gdzie mieszka Artur, nie ma dzisiaj prądu i nie ma też internetu. Szczątkowy internet, który umożliwia nam taką słabą komunikację, za słabą do tego, by Artur dzisiaj pojawił się na antenie. Być może uda mu się odsłuchać audycję, więc Arturze, serdecznie cię pozdrawiamy, ale w innej części, części Lwowa, w samym centrum jest Wojciech Jankowski. Dzień dobry, Wojtku.
Dzień dobry, Pawle, witam gorąco słuchaczy Radia Wnet. Kończąc temat, Cerkiew Prawosławna Moskiewskiego Patriarchatu, jest to bardziej niż pewne, odegrała bardzo złą rolę w aneksji Krymu, w działalności na wschodzie. Bardzo często bywało tak, że była czymś na skład, na, czymś na kształt bazy czy składów dla sił prorosyjskich, dlatego te działania są usprawiedliwione i należy dodać również a propos Wołynia, o którym Dmytro powiedział, że dzisiaj również będą przeszukiwania w, w świątyniach Wołynia, mówiąc po polsku, a po ukraińsku, bo Ukraińcy przyzwyczajają się bardziej do nazw administracyjnych niż regionalnych, w Rówieńskiej i Wołyńskiej, obwodach rówieńskim i wołyńskim.
I możemy Państwu powiedzieć i w pewnym sensie też prowadzić temat, o którym zaraz, zaraz opowiesz, bo gdy byliśmy na tej naszej drodze wojennej, to w Mikołajowie spotkaliśmy ojca Sergieja Dmitriejewa, kapłana Prawosławnej Cerkwi Ukrainy, tej, która uznaje zwierzchnictwo Epifaniusza i która nie uznaje właśnie wpływów moskiewskiej cerkwi na Ukrainie. I ojciec jechał do Chersonia, żeby przejąć cerkiew, cerkiew, która była cerkwią, w której kiedyś służył, a później w której zagnieździło się, jeśli tak można powiedzieć, patriarchat moskiewski. Ojciec Sergiej Dmitriejew zapowiadał, że odbije tę cerkiew. Później potwierdził, że to stało się faktem, że wierni po prostu powrócili na łono Kościoła prawosławnego ukraińskiego, a nie tego podporządkowana, podporządkowanego Moskwie. Wojtku, gdy dzisiaj rano rozmawialiśmy chwilę na komunikatorach, obiecałem, czy, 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 czy może zaproponowałem, żebyśmy jeszcze powrócili do tej naszej drogi, do tego naszego wyjazdu. Ja cię zostawiłem znowu nie w tym miejscu, z którego cię zabrałem, nie powróciłeś ze mną do Warszawy, zostałeś w, w Lwowie. Mieliśmy wiele godzin jeszcze, żeby myśleć i podsumowywać ten nasz wyjazd, tę naszą drogę. Kilkanaście dni. Do końca chyba nie policzyliśmy w końcu, ile byliśmy tych dni w podróży i w tych różnych miejscach, ale na pewno jednym z takich najcięższych miejsc, które widzieliśmy, to Bachmut. I też nie tylko przez sytuację wojenną, ale przez tę sytuację społeczną i opinie, które tam usłyszeliśmy.
Opowiadaliśmy Państwu o reakcji na naszą obecność w Bachmucie, na takim chyba trzeba użyć określenia bazarku, gdzie większość osób sprzedających bardzo agresywnie zareagowało na naszą obecność. Od razu krzyczeli, że nie wolno nagrywać. Ty, Pawle, byłeś świadkiem bardziej agresywnych rozmów. Ja poszedłem dalej, żeby bez sensu nie stać przy tobie i poszukać innego rozmówcę. I mówiliśmy, że ta postawa, z którą się spotkaliśmy, w większości to była postawa tak zwanych żdunów. To jest nowe słowo, które poznałem. To jest takie żargonowe w czasie tego wyjazdu, czyli, czyli ludzi, którzy oczekują, tak się mówi na nich, cioszy, którzy oczekują wejścia sił rosyjskich. Natomiast ja poszedłem troszeczkę dalej w miejscu, gdzie ten bazarek już się kończył i zamieniłem kilka słów z osobą, która też sprzedawała, ale nie była w tej głównej części, nie miała wielkiego straganu, tylko raczej tak, jak to się mówi, z ziemi sprzedawała swoje produkty. To był pan Dima. Z nim przez chwilę porozmawiałem. Na początku uważałem, że ten dźwięk nie nadaje się do wyemitowania, ale on też pokazuje w innym świetle tę sytuację, którą widzieliśmy, dlatego proszę, jeszcze na chwilę przeniesiemy się do Bachmutu.
Ja z Polski. Скажите, как жизнь у вас? Dzień dobry, jestem z Polski. Proszę powiedzieć, jak życie tu wygląda?
Нормально. Я слышу, что не Что?
Normalnie. Normalnie? To właśnie słyszę, jak normalnie.
Нормально. Живем.
Normalnie. Żyjemy zwyczajnie.
А обстрелы?
A ostrzały?
Обстрелы бывают.
A ostrzały się zdarzają. One po prostu są.
Уже есть.
Strzelają, a my chowamy się.
Прячемся.
I długo już tak żyjecie?
И сколько уже так живете?
Od lutego.
Ну, уже, наверное, февраля месяца.
No, u nas trochę później się zaczęło. Do Charkowa wiele ludzi wyjechało jakieś pół roku temu.
Шанс. Нет, ну у нас оно немножко позже началось.
A pan nie chciał wyjechać?
Там пошли в Киев, Харьков полгода назад.
A dokąd miałem wyjechać? Tutaj się urodziłem, tutaj umrę, tu jest mój dom.
Да, ну, я тут родился,
A rodzina wyjechała, żona wyjechała.
тут дом.
Dokąd?
Ну, семья, семья уехала, жена уехала, мама.
Dniepropietrowski obwód. Jasne, a pan nie chciał wyjechać. Nie chciałem, pola zostały, trzeba się tym zająć.
Не
A jak pan myśli, co będzie dalej?
Я мне поля остались, мне надо
Wygramy, wszystko wróci do normy, będzie dobrze. My?
А как думаете, как это потом будет?
To znaczy kto?
Что будет? Я думаю, мы победим.
To my. Kto my?
Все наладится, все будет хорошо, как Мы?
Przecież nie Rosjanie. My Ukraińcy.
Это кто? Мы украинцы.
A.
А кто это мы, если мы украинцы? Мы ж не россияне, мы украинцы. Значит, мы, значит, мы это украинцы.
Спасибо вам. Счастливо. I to była rozmowa z panem Dimą w momencie, gdy mówiłem, widzę, słyszę, jak, jak tutaj ży- żyjecie. Gdy powiedział normalnie, to w tle było słychać ostrzały, wybuchy artylerii i, i to było jak gdyby nawiązanie do, do tego, gdy mówiłem słychać. Ta rozmowa z jednej strony jest istotna, bo pokazuje, że są tam osoby, które deklarują przynajmniej, że są proukraińskie, ale z drugiej strony tam też widać czy słychać to, o czym słyszałem o ludziach z Donbasu, że oni są często tacy trochę pogodzeni z tym, co będzie, w małym stopniu próbują zmieniać rzeczywistość, po prostu oczekują tego, co przyjdzie. Taka była rozmowa z Dimą w momencie, gdy Paweł w tym samym czasie miał zupełnie inne, nieprzyjemne rozmowy, a ja po tej rozmowie odwróciłem się, zobaczyłem Pawła kilka metrów przede mną, który powiedział, że trzeba już z tego bazaru wracać do samochodu.
Muszę powiedzieć, Wojtku, że zaskoczony byłem pierwszy raz, jak usłyszałem ten dźwięk dzisiaj, bo rzeczywiście w tych naszych rozmowach pominęliśmy kwestię tych osób, które jednak pozostały na tych najdalszych terenach, a wcale tymi żdunami, czyli tymi oczekującymi na armię rosyjską, nie są. I faktycznie rozmowa, która wydawałaby się być może prosta, być może niepełna treści, ale jednak zawiera tych kilka ważnych komunikatów. Właśnie to poparcie dla Ukrainy, ten element tej mentalności, na którą wskazałeś, czyli zdolności do przetrwania też w tej takiej bardzo ciężkiej sytuacji. Może też trochę niechęć do tego, by opowiadać i zbyt dużo mówić, by być bardzo wylewnym, ale to też trzeba zrozumieć, jaka tam była sytuacja. W tych szumach mikrofonowych próbowałem gdzieś usłyszeć eksplozje, które słyszeliśmy, ale urządzenia elektroniczne mają to do siebie, że inne tony otoczenia najczęściej wyciszają. Wojtku, jeszcze pytanie o to, jak ty się trzymasz w Lwowie, jaka jest sytuacja w tej części śródmiejskiej Lwowa.
Na szczęście do tej pory nie, nie zaznałem częstych wyłączeń. Były takie momenty, że nie było napięcia elektrycznego w gniazdkach, że ogrzewanie w związku z tym również przestawało działać, ale jak do tej pory były krótkie, więc ja generalnie nie narzekam, <laughs> chociaż muszę powiedzieć, że zmiana klimatu z tego, który, którego zaznaliśmy i na wschodzie, i na południu Ukrainy, do tego lwowskiego jest trochę przykra, bo to już jest tak depresyjnie jesienno. Ja bardzo nie lubię <laughs> Lwowa o tej porze roku.
Daria Hordijko, która przygotowywała dzisiaj wiadomości, informuje, że w Chersoniu słychać wybuchy. Wcześniej już wiedzieliśmy, że Rosja ostrzeliwuje miasto, które niedawno musiała, musiała opuścić. Wojtku, jeżeli możesz, to pozostań z nami w łączności. Nie będzie to dla ciebie zaskoczenie, bo znasz scenariusz dzisiejszego raportu z Kijowa, ale mam nadzieję, że to jest dla ciebie dobra wiadomość, bo łączymy się z osobą, którą ty też bardzo dobrze znasz. Naszym gościem telefonicznie jest Przemysław Miśkiewicz, prezes Stowarzyszenia Pokolenie. Dzień dobry, panie prezesie.
No dzień dobry, dzień dobry. Już nie panujmy sobie, jesteśmy kumplami, wszyscy znamy się kupę lat, więc witam wszystkich, witam was chłopaki, witam wszystkich słuchających nas <clears throat> słuchaczy. Cieszę się, że jesteśmy znowu razem. Możemy trochę powspominać, a możemy trochę porozmawiać o tym, co teraz się u nas dzieje.
Oczywiście i tak byśmy przeszli na ty, nie oszukujemy naszych słuchaczy i część z naszych słuchaczy, która nas śledzi i słucha, wie doskonale, Przemku, że, że się, że się znamy, jesteśmy w dobrych relacjach i rzeczywiście ta nasza znajomość trwa od Majdanu. Wczoraj Ukraina wspominała po rozpoczęcie Euromajdanu ten dzień, Dzień Godności, to wspomnienie też świętego Michała Archanioła. Dla nas też data wyjątkowa, bo chwilę później na Majdan pojechaliśmy, pojechałeś też ty, pojechało Stowarzyszenie Pokolenie, ta perspektywa już dziewięciu lat. Jak ty wspominasz ten moment?
Ja pojechałem dosyć późno, <clears throat> ja byłem dopiero końcem stycznia, ale, ale to było dla mnie nieprawdopodobne przeżycie, bo przyjechaliśmy z kolegą, takim Pawłem ze stowarzyszenia i, i u nas w Katowicach było wtedy plus pięć stopni, na granicy w Przemyślu było minus dwadzieścia, a w Kijowie było minus dwadzieścia siedem, więc w ogóle kurczę było szaleństwo. Przyszliśmy na Majdan, była godzina chyba szósta czy siódma, nie, siódma rana, bo to przecież było już jasno, była taka msza ekumeniczna, takie modły były na, na scenie majdańskiej się odbywały, był ksiądz chyba katolicki, był grekokatolicki, chyba był też prawosławny. I, i, i pod sceną stało kilkadziesiąt osób, Majdan się powoli budził, były takie mgły unosiły się nad tym Majdanem i to było w ogóle nieprawdopodobne, dlatego że zupełnie, kurczę, czułem się jak w jakiejś takiej odrealnionej sytuacji. Wieczorem chyba żeśmy się już my poznali, ja spałem właśnie w, w Prospiłkach, czyli w tym domu Związku Zawodowym słynnym, który później spłonął i, i od tej pory już wsiąkłem w ten Majdan i byłem drugi, trzeci raz. Pamiętam, jak wyjechałem z Majdanu właśnie za trzecim razem, za drugim, przepraszam, z, z dużą grupą z pokolenia i, i, i nawet namawiałeś mnie, zostańcie, zostańcie, tutaj pojutrze będziemy szli w dużej demonstracji. Jeszcze zostałem jeden dzień w Lwowie, musiałem jechać, bo, bo byłem zaproszony przez Klub Gazety Polskiej w Essen. Musiałem jechać do, lecieć później do Essen. Kiedy jechałem autobusem do domu, zadzwonił telefon, powiedziałeś, że idziecie, trzydzieści tysięcy chyba ludzi, tłum, że, że jest dobra atmosfera, mówię, rzućcie ode mnie kamieniem. Później, kiedy ja zadzwoniłem po dwóch godzinach, zapytałem o Andrzeja, powiedziałeś, że Andrzej układa trupy koło stacji metra i to był taki wstrząs dla mnie nieprawdopodobny, że ten pokojowy protest przerodził się w wojnę. No i ta wojna wtedy się tak zaczęła i, i trwa do tej pory. I, i, i musimy się w tej wojnie odnaleźć, bo, bo, bo jesteśmy stroną. Jak ja wtedy właśnie usłyszałem, że to tam giną ludzie, że, że tam do, do was strzelają po prostu, to zrozumiałem, że to jest moja wojna i tak żyję w tym przekonaniu od ośmiu lat, że to jest coraz bardziej moja wojna. Teraz to, to już nie jest też moja wojna, to już jest moja wojna, to jest nasza wojna, to jest wojna nas wszystkich. Takie jest hasło naszej kampanii, którą prowadzimy. To jest nasza wojna i sztuka pomagania. My chcemy pomagać. Żeby pomagać, trzeba też umieć pomagać. Chcemy zbierać pieniądze, znamy ludzi, znamy was, Monikę Andruszewską, innych, którzy tu, i tutaj ludzi pomagających stałe. My na stałe pomagamy, wiemy gdzie, wiemy jak, wiemy komu trzeba dostarczyć, co brakuje w jakim szpitalu, w jakim batalionie potrzeba ciepłych ciuchów, gdzie potrzeba dostarczyć śpiwory i tak dalej, i tak dalej. Dlatego chcemy właśnie, żeby ta pomoc była punktowo kierowana. A oprócz tego zrobiliśmy taką akcję, która została jakby skomponowana przez kilka.
Poczekaj, Przemku, poczekaj, Przemku, zanim przejdziemy do akcji, bo, bo, bo to jest, to jest bardzo ważny element, bo ty jesteś jedną z tych osób, która nie uwierzyła, że wojna chociaż na chwilę gdzieś tam zniknęła. Od początku też byłeś wśród tych osób, które mówiły, że to, co dzieje się na Donbasie, to nie jest jakaś tam wojna na Donbasie, tylko że to jest rosyjska agresja przeciwko Ukrainie. Dlatego też przecież Stowarzyszenie Pokolenie cały czas wspierało i bezpośrednio wspierało nie tylko ludność cywilną, ale też te oddziały na, na wschodzie. Przekazana olbrzymia liczba samochodów, innego sprzętu, który był potrzebny do tego, by bronić Ukrainy.
Tak, to prawda i nawet mogę powiedzieć, że wiąże się z tym no, pewna dykteryjka, dlatego że kiedy myśmy te Ukrainy, przekazywali Ukrainie samochody, a było ich na początku naście, a potem doszło do kilkudziesięciu, To zawsze zwracali uwagę, żeby ściągać te rejestracje, kiedy jadą na front. No niestety nie, nie zawsze były ściągnięte. No i później na, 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 w, w rosyjskich mediach pojawiały się polskie postrzelane samochody z polskimi rejestracjami. No i była historia o polskich najemnikach, którzy walczą w Donbasie. No to właśnie były te samochody dostarczane, dostarczane przez nas. I, i, i nie będę ukrywał, że gdzieś koło osiemnastego roku ta pomoc nasza trochę wygasła. Rzeczywiście była już tylko okazjonalna. Przyzwyczailiśmy się do tej wojny i tak jest teraz też z drugiej strony, bo teraz wojna jest ciągle na pierwszych stronach gazet, ale te, te obrazki, te potworne rzeczy, które widzimy, które widzimy w telewizji, które, o których czytamy w gazetach, ludzie się z nimi oswoili. Dlatego trzeba ciągle przypominać, że ta wojna to jest wojna o naszą cywilizację. Co prawda Ukraina jest cywilizacyjnie może troszeczkę nie taka jak my, ale ona dąży do Europy, ona dąży do cywilizacji zachodniej. Natomiast Rosja chce zdominować według swojej cywilizacji, cywilizacji mongolskiej, takiej z przeszłością mongolską, z tym całym okrucieństwem, z tym wszystkim, co najgorszego było po tamtej stronie. Jeżeli Ukraina, nie daj Boże, by mogła przegrać, czego ja nie biorę pod uwagę, to jest tak samo po Polsce. Nie od razu, to nie tak, że Rosjanie, kurde, zajmą Ukrainę, wchodzą do Polski. Oczywiście tak się nie stanie. W perspektywie kilku lat tak by się stało. Przypomnijmy sobie kwestię tego, co się działo w międzywojniu, jak wyglądała sytuacja po demilitaryzacji Nadrenii, po wejściu wojsk niemieckich, po Anschlussie, po, po tym, po, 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 po układzie monachijskim. Za każdym razem można było Hitlera zastopować. Nie zrobiono tego. Wyciągajmy z tego wnioski, bo gdyby w Gruzji, po Gruzji była ostrzejsza reakcja, gdyby po wydarzeniach czternastego roku na Majdanie była inna reakcja, ostrzejsza reakcja, to nie doszłoby do tej wojny. Jeżeli ta wojna już jest, to wyciągnijmy wnioski. Niech ta historia chociaż raz kogoś czegoś nauczy. To jest nasza wojna. Jeżeli chcemy w tej wojnie być wygranymi, musimy pomagać. Nie mamy innego wyjścia.
Tak jest też w pewnym sensie, to jest dziwne może, ale tak to sami Rosjanie przedstawiają, że jest to wojna z Zachodem, a nie wojna z Ukrainą. Zachód jakoś nie chce tego zaakceptować, chociaż dzisiejsze wiadomości i reakcja Zgromadzenia Parlamentarnego NATO może świadczy o tym, że jednak coś się w tej mentalności zmienia. Gdy mówiłeś o tym, że pokolenie trochę zastopowało pomoc w pewnym momencie, to ja wtedy widziałem wasze samochody, te z dwa tysiące czternastego roku, które pod Donieckiem jeszcze walczyły, a wydawało się, że tak długo nie przetrwają, ale niektóre z nich chociaż na pewno przetrwały. Przemku, i wspaniała akcja, w której z Wojtkiem Jankowskim nie mogliśmy uczestniczyć. Ja chciałem być, ale niestety w tym czasie, to znaczy niestety, no tak się złożyło, że w tym czasie byliśmy daleko na wschodzie. Ta aukcja dzieł sztuki Art Front Ukraine.
Tak.
Opowiedz o niej, jak ona przebiega, czy właściwie chyba już się zakończyła.
Nie, ona się nie zakończyła. Ona nabiera rumieńców, bym powiedział. Bo jakby początkowo to była sytuacja, że dwie organizacje, to jest Polski, my i Polski Zespół Humanitarny, no mojego kolegi Artura Niemczyka-Gazdy, e, Postanowiliśmy pomóc artystom ukraińskim, którzy zgłosili się właśnie do, do Artura Gazdy z prośbą, żeby zrobić właśnie tutaj aukcję obrazów. No to się wydawało, że to będzie aukcja, no zrobimy coś tam, coś tam, prawda? No i załatwiliśmy Łazienki Królewskie, czyli bardzo takie naprawdę efektowne miejsce, zamek, znaczy pałac na wyspie, no, czyli jeszcze bardziej <laughs> efektywne, takie atrakcyjne miejsce. No i zrobiliśmy tam aukcję. No, zrobienie aukcji wydaje się prostą rzeczą. No, wystawia się ileś tam obrazów, e, ktoś tam mówi, cena wywoławcza tyle.
Przemku, musimy powiedzieć to w skrócie. Ile udało się zdobyć i jak jeszcze można kupić te obrazy, bo mamy już czas, który się kończy. Być może do tego tematu wrócimy.
Rozumiem. Udało się zdobyć, nie powiem konkretnej kwoty, jest to grubo ponad sto tysięcy, ale ponieważ akcji, aukcja trwa w internecie w tej chwili, to te pieniądze ciągle narastają. Mogę powiedzieć, że moim zdaniem ta aukcja skończy się na pewno y, jakimiś pozycjami y, z, z kilkoma zerami y, i ona będzie trwała długo. Natomiast szczegóły myślę, że dogadamy się, może będą na waszej stronie, są na naszej stronie. Y, teraz nie będę dyktował adresu, bo to nie ma sensu, nikt tego nie zapisze, więc pamiętajcie Państwo, sztuka pomagania, aukcja internetowa, na pewno można w ten sposób wejść i znaleźć, znaleźć nas na, na, na stronach.
Przemek Miśkiewicz, prezes Stowarzyszenia Pokolenia. Bardzo serdecznie, Przemku, dziękuję. I to był ostatni gość w dzisiejszym raporcie z Kijowa. Żegna się Paweł Bobołowicz.